Jak już będziecie w sali tortur, zatrzymajcie się przy tych oszklonych witrynach. Zobaczycie tutaj ciekawe narzędzia, jakimi zadawano tortury metalowe. Poczytajcie sobie, czym jest na przykład maska hańby, dlaczego była zakładana, komu, za, za co, za jakie przewinienia. Rzecz naprawdę, która no ja pierwszy raz w Polsce widzę, to było popularne, ale bardziej w czasach e, przed rewolucją francuską, właśnie we Francji. U nas tego nie było. Tak więc historia niesamowita. Skupcie się, a wyniesiecie stąd masę wiedzy. Idziemy zwiedzać dalej. Moi drodzy, jak zejdziecie do sali tortur obejrzeć sobie wszystkie narzędzia masażu, to skręćcie lekko w lewo i wejdziecie do krypty rodziny, która była właścicielami na tym zamku, do rodziny von Zedlitz. Naprawdę fajnie zachowana, płyta jeszcze w bardzo dobrym